Szanowni Państwo, witam na pierwszym webinarze z cyklu 5 stanowiących zintegrowaną całość tematyczną dotyczącą opracowania klinimetria w świadczeniach zdrowotnych i kształceniu na kierunkach medycznych. Każdy z kolejnych webinarów będzie dotyczył innego zakresu tematycznego. Dzisiejszy webinar ma charakter wprowadzający w tematykę opracowania klinimetrii. Cóż to jest to opracowanie? Jest to e-book, podręcznik bezpłatny, przygotowany w ramach projektu pod tytułem Klinimetria w doskonaleniu jakości świadczeń zdrowotnych i kształcenia na kierunkach medycznych w ramach projektu Społeczna Odpowiedzialność Nauki ogłoszonego przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Dostęp do e-booka będzie zapewniony na stronie naszej uczelni, na YouTubie, a także linki zostaną przesłane do podmiotów leczniczych, do uczelni kształcących na kierunkach medycznych oraz podmiotów prowadzących specjalizacje i kursy dla pracowników medycznych z zapewnionym dostępem dla wszystkich osób zatrudnionych zarówno w podmiotach, jak w uczelniach kształcących na kierunkach medycznych, jak i w podmiotach prowadzących kształcenie podyplomowe. Zostanie również udostępniony na różnych forach opiekunom nieprofesjonalnym pacjentów, a także osobom prowadzącym badania naukowe i każdej innej osobie zainteresowanej tą tematyką. Klinimetria jako e-book zawiera w swojej treści narzędzia standaryzowane, skale, kwestionariusze ze szczególnym naciskiem na ich znaczenie w doskonaleniu jakości świadczeń zdrowotnych, a także w kształceniu na kierunkach medycznych. Komu dedykujemy to opracowanie? Przede wszystkim pracownikom medycznym, innym osobom uczestniczącym w realizacji świadczeń zdrowotnych, kosmetologicznych, psychologicznych i tym podobnie, a także nauczycielom i studentom kierunków studiów medycznych oraz specjalizacji i kursów przyporządkowanych do dziedziny nauki medycznej i nauki o zdrowiu, a także osobom prowadzącym badania naukowe w dziedzinie nauki medycznej i nauki o zdrowiu. Jest ona również skierowana do pacjentów, a także do nieprofesjonalnych ich opiekunów.
Mówiąc o pracownikach medycznych, mamy tu przede wszystkim na uwadze adresatów takich jak lekarze, pielęgniarki, położne, fizjoterapeuci, ratownicy medyczni oraz inne osoby uczestniczące w realizacji świadczeń zdrowotnych, kosmetologicznych, psychologicznych, to jest dietetyków, psychologów, kosmetologów, opiekunów medycznych, a także inne osoby uczestniczące w realizacji tych świadczeń. Podręcznik stanowi bardzo syntetyczne opracowanie merytoryczne, które może być przydatne w kształceniu na kierunkach medycznych przyporządkowanych do dziedziny nauki medycznej, nauki o zdrowiu oraz w kształceniu podyplomowym. Ma ono służyć zarówno nauczycielom, jak i studentom. Bierzemy tutaj pod uwagę przede wszystkim kierunek lekarski, jednolite studia magisterskie, kierunek pielęgniarstwo, studia pierwszego i drugiego stopnia, kierunek położnictwo, studia pierwszego i drugiego stopnia, fizjoterapia, jednolite studia magisterskie, ratownictwo medyczne, studia pierwszego stopnia, dietetyka, studia pierwszego i drugiego stopnia, kosmetologia, studia pierwszego i drugiego stopnia, a także inne kierunki studiów, które w swojej treści uczą opieki nad pacjentem, oceny stanu pacjenta, ewaluacji i monitorowania jakości tej opieki, a także jej efektywności. Nasze opracowanie Klinimetria dedykujemy również osobom prowadzącym badania w dziedzinie nauki medyczne i nauki o zdrowiu, a także samym pacjentom do oceny ich stanu, do autooceny ich funkcjonalności, ryzyk, na przykład ryzyka zachorowania, zdarzeń nieprzewidzianych, zarówno pacjentów aktualnie znajdujących się w stanie zdrowia, zagrożonych chorobą, jak już dotkniętych różnymi stanami klinicznymi. Opracowanie Klinimetria może być wykorzystane również przez nieprofesjonalnych opiekunów pacjentów, w szczególności ich rodzin i osób bliskich. Dlaczego ono jest takie znaczące merytorycznie? Dlatego, że umożliwia, a w szczególności narzędzia standaryzowane, skale i kwestionariusze opisane w tej pozycji, umożliwią obiektywną ocenę stanu pacjenta, klienta, jego wydolności funkcjonalnej w trakcie realizacji świadczeń zdrowotnych, świadczeń kosmetologicznych, świadczeń psychologicznych, a także innych. Są niezwykle przydatne w ewaluacji organizacji pracy w różnych obszarach, czy to w lecznictwie szpitalnym, Czy w podstawowej opiece zdrowotnej, czy w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, w opiece długoterminowej, stacjonarnej, domowej, w opiece paliatywnej, hospicyjnej, również stacjonarnej, domowej, w opiece psychiatrycznej, w rehabilitacji medycznej, w systemie ratownictwa medycznego i w innych obszarach, w których realizowane są świadczenia na rzecz pacjentów w różnym stanie zdrowia i w różnych stanach klinicznych. Narzędzia, które przedstawiamy Państwu w opracowaniu Klinimetria, mogą być wykorzystywane również do ewaluacji w zakresie dydaktyki medycznej. I z jednej strony na etapie nauczania studentów z wykorzystaniem narzędzi standaryzowanych, a z drugiej strony do oceny efektywności prowadzonego kształcenia. Kwestionariusze, narzędzia standaryzowane, opisane skale mogą być wykorzystywane także do monitoringu w procesie kształcenia na kierunkach medycznych, w sprawowaniu opieki nieprofesjonalnej w środowisku życia pacjenta, a także w badaniach naukowych. Przedstawiane Państwu, przygotowane przez nas zespół opracowanie klinimetryczne bardzo dobrze wpisuje się w evidence-based medicine, w evidence-based practice nursing w obszarze świadczeń zdrowotnych, kosmetologicznych i innych. Z jednej strony z tego względu, że samo opracowanie jest przykładem możliwości implementacji dowodów naukowych do praktyki zawodowej lekarzy, pielęgniarek, położnych, dietetyków, ratowników medycznych, fizjoterapeutów, psychologów, opiekunów medycznych i innych, a z drugiej strony stanowi zespół narzędzi, który może być wykorzystywany do prowadzenia badań naukowych. I z racji z tego, że są to narzędzia standaryzowane, czyli już na wejściu prowadzone badanie z ich wykorzystaniem jest obarczone mniejszym prawdopodobieństwem błędu metodycznego, jeżeli chodzi o prowadzone badanie naukowe. Klinimetria wpisuje się również doskonale w programy studiów, programy specjalizacji kursów dla pracowników medycznych z tego względu, że z jednej strony pomaga przygotować studentów, uczestników specjalizacji i innych form kształcenia podyplomowego do obiektywnej oceny stanu pacjenta, skuteczności podejmowanej diagnostyki, terapii, rehabilitacji, działań ratowniczych i innych, a z drugiej strony umożliwia weryfikację, w jakim zakresie uczestnicy studiów, specjalizacji czy kursów osiągnęli efekty uczenia się wpisane do programu kształcenia. Ten zakres obejmujący działania przypisane do poszczególnych narzędzi standaryzowanych, skal i kwestionariuszy jest spójny z częścią efektów uczenia się na kierunkach studiów, specjalizacji i kursów przypisanych do dziedziny nauki medycznej i nauki o zdrowiu, ponieważ każdy z tych programów we właściwym sobie zakresie dotyczy oceny stanu pacjenta, oceny skuteczności podjętych interwencji, a także ich ewaluacji w procesie terapeutycznym. Jeżeli chodzi o strukturę podręcznika, obejmuje on 842 strony, jest obszernym opracowaniem, ale i tak niewyczerpującym wszystkich dostępnych skal i kwestionariuszy w publikacjach. Dlatego też materiały zebrano i pogrupowano w cztery główne rozdziały, które uszczegóławiają podrozdziały. Jeżeli chodzi o cztery główne rozdziały, to pierwszy rozdział obejmuje skale i kwestionariusze standaryzowane o charakterze uniwersalnym. Drugi rozdział natomiast przedstawia skale i kwestionariusze standaryzowane z zastosowaniem wiodącym w niezabiegowych działach medycyny. W trzecim rozdziale natomiast przedstawiono skale i kwestionariusze standaryzowane z zastosowaniem wiodącym w zabiegowych działach medycyny. Natomiast inne skale zostały zebrane w czwartym rozdziale zatytułowanym Inne. Z kolei każdy z podrozdziałów zawiera trzy części. Pierwsza część to wybrane narzędzia standaryzowane. Druga część to przykłady skal stosowanych w innych państwach, a nie walidowanych do warunków polskich. I trzecia część to wykaz skal powszechnie stosowanych. Przedstawiając propozycję wybranych narzędzi standaryzowanych, dajemy łatwiejszą możliwość wyboru odpowiedniego narzędzia czy odpowiednich narzędzi w zależności od wykonywanej pracy, podmiotu opieki, rejestru i zakresu badań, w tym badań naukowych, w zależności od nauczanych treści, umiejętności zawodowych oraz umiejętności badawczych. Natomiast proponując Państwu i przedstawiając przykłady skal stosowanych w innych państwach, A niewalidowanych do warunków polskich, zachęcamy Państwa do procedury ich walidacji do naszych warunków krajowych jako pewnego przedsięwzięcia naukowo-empirycznego, przekładającego się niewątpliwie w perspektywie czasowej na jakość opieki nad pacjentem i na jakość kształcenia zarówno przed, jak i podyplomowego. Z kolei prezentując narzędzia powszechnie stosowane, liczymy na taką autorefleksję każdego z czytelnika dotyczącą powszechności tych narzędzi w jego miejscu pracy i lub nauki, czyli na ile narzędzia standaryzowane są w ogóle przez niego wykorzystywane w kształceniu czy w pracy zawodowej, a jeśli tak, to na ile są one efektywne i zbieżne z doniesieniami z innych podmiotów leczniczych w kraju i za granicą. Jeżeli Państwu nasunęły się na tym etapie jakiekolwiek pytania, bardzo proszę o ich wpisywanie na czacie i odpowiedzi udzielę na końcu webinaru. Dziękując Państwu za uwagę, zapraszam na kolejne webinary. Drugi webinar, który odbędzie się 16 listopada bieżącego roku, będzie przedstawiał skale i kwestionariusze standaryzowane o charakterze uniwersalnym, czyli z możliwością stosowania w różnych zakresach świadczeń zdrowotnych, w odniesieniu do pacjentów w różnych stanach zdrowia i choroby i przez osoby realizujące różne świadczenia zdrowotne. Z kolei trzeci webinar planowany jest na 22 listopada bieżącego roku, który tematycznie będzie dotyczył skal i kwestionariuszy standaryzowanych z zastosowaniem wiodącym w niezabiegowych działach medycyny. Natomiast webinar czwarty 23 listopada bieżącego roku będzie przedstawiał skale i kwestionariusze standaryzowane z zastosowaniem wiodącym w zabiegowych działach medycyny. Ostatni webinar zaprezentuje inne narzędzia standaryzowane, skale i kwestionariusze, na przykład dotyczące aktywności fizycznej. Ostatni webinar zaplanowaliśmy na 28 listopada bieżącego roku. Już obecnie zapraszam Państwa do aktywnego udziału w tych webinarach, do zadawania pytań. Mam nadzieję, że będzie to z jednej strony bardzo ciekawe doświadczenie i merytoryczne, i dydaktyczne, i naukowe, ale w perspektywie czasowej przede wszystkim przełoży się na jakość opieki nad pacjentem, na doskonalenie kształcenia na kierunkach medycznych i na rozwój badań naukowych, a tym samym również implementację wyników tych badań naukowych do praktyki zawodowej lekarzy, pielęgniarek, położnych, dietetyków, psychologów, fizjoterapeutów, ratowników medycznych, opiekunów medycznych i wszystkich innych osób, które sprawują opiekę profesjonalną nad pacjentem, a także opiekunów nieprofesjonalnych, to jest pacjentów, rodzin pacjentów, ich bliskich. Zapraszamy.